Ratusz wypowiedział wszystkim gminom umowy na przyjmowanie bezpańskich psów do wrzesińskiego schroniska. Gminy Miłosław, Kołaczkowo, Nekla, Pyzdry oraz Czerniejewo od 4 lat płacą Wrześni rocznie blisko 80 tysięcy złotych. W zamian schronisko przyjmuje bezpańskie zwierzęta z ich terenu. W styczniu padła propozycja 50% podwyżki. Większość samorządów podniosła larum. My o wyjaśnienia poprosiliśmy Mirosława Morawskiego, komendanta Straży Miejskiej.
W tej chwili w schronisku jest 112 psów. Dzisiaj nie potrafię panu powiedzieć i takiej statystyki nie prowadzimy, ile dokładnie jest w tej chwili na schronisku psów z sąsiednich gmin. Natomiast mogę powiedzieć tak, że przyjęliśmy w roku ubiegłym, przyjęliśmy do schroniska 324 psy, z czego 155 psów pochodziło z gmin sąsiednich. Natomiast budżet schroniska stanowi 162 tysiące złotych, z czego prawie połowa to są wpływy z gmin w ramach porozumienia z nimi zawartego. Naszego schroniska i problem tego schroniska próbujemy rozwiązać już od kilku czy kilkunastu miesięcy. Ten problem jest dosyć dynamiczny. My przypomnę, że zastanawialiśmy się nad tym, czy nie budować nowego schroniska. Okazało się, że koszt szacowany jest na 1 600 000 złotych. To jest zbyt duży koszt i nie stać nas na budowę takiego schroniska i od tego tematu odstępujemy. Podwyżka ta wiązała się z kosztami schroniska, jakie występują, ze zmianami, które muszą nastąpić w najbliższym czasie. Chodzi generalnie o to, żeby polepszyć dobrostan zwierząt.
Panie komendancie, 1,5 miliona, ponad 1,5 miliona, to dużo jak na takie schronisko. Co tak generuje koszty właśnie?
Ja generalnie nie znam się na inwestycjach. Wynika to z projektu, jaki został zaplanowany, ale kiedy pan mówi, że to są duże koszty, to powiem, że Stowarzyszenie Gmin Poznańskich, 11 gmin będzie budowało schronisko w Kostrzyniu i tamto schronisko będzie kosztowało 8 milionów złotych.
We wrzesińskim schronisku psów cały czas przybywa. Na nowych właścicieli czekają choćby te biedne szczeniaczki.
No, może pod tego by się ktoś znalazł, nie? Bo ten jest taki rzeczywiście, ten będzie mały.